Yo, siemandero, witam bardzo serdecznie w drugim omówieniu buffów z Core Setu. To ostatnie omówienie buffów, nowych kart i tym podobnych rzeczy. Został nam jeszcze do omówienia cały core set jako całość. Nie wiem jeszcze, jak to sobie zrobimy, coś wymyślimy na pewno. A natomiast przejdźmy teraz do, do tego zagadnienia, jakie tutaj jest przed nami, czyli do zbufowanych kart w core secie U K, u szamana, warlocka, warriora i neutralnych. Jeżeli jesteś osobą, która myśli o tym, żeby zacząć streamować albo już streamuje, a chce się dowiedzieć więcej o tym, jak na przykład może rozwinąć kanał, bardzo serdecznie zapraszam Cię na szkolenie, które organizuję już czternastego marca o godzinie osiemnastej. Link do tego szkolenia znajdziesz w opisie tego filmu, tam możesz się na to szkolenie zapisać. Na tym szkoleniu pogadamy sobie głównie na temat tego, w jaki sposób zwiększyli średnią ilość widzów na streamie z dziesięciu do stu pięćdziesięciu. Kto zwiększył? Pewna para streamerów, która w grudniu, na początku grudnia miała dziesięć, dziesięciu widzów średnio na streamie, a w tym momencie na ich stream średnio wchodzi sto pięćdziesiąt do nawet dwieście czy ponad dwieście osób. E, tak więc progres jest ogromny i to wszystko zrobili samodzielnie w trzy miesiące. Bez rajdowania, bez hostowania, bez jakiegoś polecania i tym podobnych rzeczy. Samodzielnie swoją własną pracą i pomysłowością i to będzie taki główny temat, a przy okazji też pogadamy o tym, czego potrzebujesz, żeby zacząć, jak docierać do ludzi, jak tych ludzi zainteresować i tym podobne rzeczy. Tak więc taki podstawowy pakiet dla każdego, kto myśli o tym, żeby zacząć streamowanie, będzie na tym szkoleniu. Więc jeżeli Cię to interesuje, chcesz zacząć właśnie streamować, chcesz rozpocząć swoją karierę w internecie, wejdź do linku w opisie tego filmu, tam zapisz się na szkolenie i widzimy się już na samym szkoleniu czternastego marca o godzinie osiemnastej, a teraz zapraszam Cię na dalszy ciąg filmu. Fire Elemental dostaje buffa, zadaje cztery zamiast trzech. Minimalny buff e, może mieć znaczenie, to kwestia też chyba trochę mety, jaka będzie mm, w grze. Natomiast e, tak ogólnie wydaje mi się, że nie wiem, Elemental nigdy nie grał chyba jakoś super mega mocno. Czy były niektóre deki, ale rzadko kiedy się pojawiał ten Elemental. Czy teraz będzie lepiej? Szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że tak, ale absolutnie nie potrafię tego uargumentować. Karta mi się ogólnie podoba, nie? Wydaje mi się, że w tym momencie, no całkiem ciekawe. Chociaż podobał mi się też poprzedni. Eee, zobaczymy. Nie będę tutaj, nie będę tutaj e, wydawał wyroku na nią, że tak powiem, e, ale mogę powiedzieć, że wydaje mi się, że będzie grany. Dalej, e, Tide Surge. E, ja w sumie nie wiem, co tutaj jest. Bo wydaje mi się, że ta karta tak wyglądała, szczerze powiedziawszy. Za cztery zadaj cztery do miniona i lifesteal. Nie wiem, czy ona nie miała wylecz tyle samo i tutaj nie chodzi po prostu o wyklarowanie, że to jest lifesteal. Prawdopodobnie tak, w związku z czym niewielka zmiana, po prostu inne, inne i, i inaczej to jest napisane. Mm, tutaj mamy tego też nie potrafię zrozumieć, totem Carverkę, która dostaje plus jeden plus jeden za każdy przyjazny totem na Battlecry'u. Ten jeden punkt życia wiele nie zmienia w moim, moim zdaniem. Znaczy moim zdaniem. Znaczy fakt faktem, teraz jak mamy kartę za cztery, cztery na pięć, to nawet taka sama karta w sobie jest dobra, nie? Jak jeszcze mamy jakieś totemy, no to dodatkowy, dodatkowy bonus dla nas. Więc może ten jeden punkt życia troszkę zmienia, ale czy ta karta będzie grana po to, żeby być większą? Nie wydaje mi się, bo dalej jest to duża jednostka, która nie zawsze jest duża, a, a też niewiele to zmienia jakby w grze. No ona może być cztery na pięć, nie? I jest ok.
I jest sześć na siedem i co to zmienia? No tyle, że przeciwnik musi ją zabić, nie? Jest to trochę trudniejsze, wiadomo, natomiast nie wiem, czy aż tak na tyle. Nie wiem, czy aż tak na tyle i, i, i szczerze powiedziawszy, no nie wiem, co o niej powiedzieć. No jest trochę lepsza i może gdzieś tam będzie wykorzystywana. Feral Spirity y, dają jeden punkt przeciążenia, a nie dwa punkty przeciążenia i to jest gigantyczna zmiana. Zmniejszenie kosztu karty o jeden jest mega dobre. W trzeciej turze gramy takie, w czwartej turze gramy drugie takie na przykład. Trochę oczywiście przesadzam, natomiast yy, sprawia, że ta karta na pewno wróci do gry. To jest, myślę, bankowe, że to będzie wykorzystywane w tym momencie w, u szamana. Lightning Storm nie zadaje już dwa trzy, tylko zawsze dodaje trzy i koszty zostają takie same. To też jest mega duża zmiana i też moim zdaniem sprawi, że ta karta będzie jak najbardziej grywalna. Tym bardziej, że w nowym dodatku mamy Nature Spell Damage na przykład. No i te karty Nature mogą teraz zadawać naprawdę sporo obrażeń, więc jest to na pewno karta, która ma spory potencjał. Earth Elemental mm, przeciąża o dwa, nie o trzy. Mm, lekka zmiana, nie powiedziałbym, że to jakaś gigantyczna czy wielka. Jest to leciutka, kosmetyczna niemalże zmiana i moim zdaniem na wiele nie wpływa. Mamy dużego kloca, który kosztuje siedem punktów many łącznie, który i tak ginie powiedzmy tam od jednej karty. Sap, Assassinate, Polymorph i inne rzeczy, yy, których jeszcze się nie nauczyłem. Więc e, czy ta karta będzie jakimś kozakiem? Nie, raczej bym nie powiedział. Może częściej troszkę grana, ale nie wydaje mi się, żeby była jakimś takim, e, taką kartą, która będzie w każdym, w każdym szamanie. Ona nigdy nie była grywalna, nawet na samym początku. Znaczy trochę tam może gdzieś tam w jakichś dekach grywała, ale nie była jakaś turbogrywalna, więc nie wydaje mi się, żeby ta zmiana w tym momencie sprawiła, że będzie turbogrywalna. Al'Akir dostaje plus do życia. Wydaje mi się, że gdyby dostał plus do ataku, byłoby to o wiele lepsze. Plus do życia też jakoś super dużo nie zmienia. No może jest troszkę lepszy, ale to też nie sprawia, że ten szaman będzie jakoś super, hiper mocniej grał tego Al'Akira. Na pewno Feral Spirity, na pewno Lightning Storm na plus. Eee, to whatever. Eee, to jest taką zmianą delikatną, to też tutaj Fire Elemental i Al'Akir trochę większą, ale nie są takie, takie drastyczne boosty tych kart, że one będą teraz pojawiać się w każdym deku. Lećmy dalej. Kolejną kartą jest Drain Soul, który zadawał dwa, a teraz zadaje trzy. Fajny removal, może być grany za dwa, zadaj trzy, plus wylecz się o trzy. Wydaje się być całkiem spoko. Lakali Fairhound e, został zmieniony, że discardujemy dwie najtańsze karty, nie dwie losowe karty. Tutaj raczej powiedziałbym, że no w normalnym deku nie będziesz tego grał, bo nie chcesz wrzucać dwóch kart, nawet tych najtańszych. Możesz to grać jedynie w discardzie. Jeżeli dałoby się discard zrobić, no to pewnie to będzie grało. Jeżeli nie będzie się dało, to to pewnie nie będzie grało. Siphon Soul kosztuje teraz pięć, a nie sześć. Zabija miniona, leczy trzy życia. Karta jak najbardziej grywalna, za sześć była grywalna, jeszcze nawet nie tak dawno. Myślę, że za pięć będzie jak najbardziej kartą do wykorzystania. Void Terror dostaje buffa plus jeden do życia. Wiele to raczej nie zmienia. To zabijanie stronników jest niby fajne, tworzymy sobie dużego ziomka, tylko możemy to wykorzystać kiedy? Kiedy mamy jakieś agonie na stole, które chcemy faktycznie zabić, bo w innym przypadku nie chcemy zabijać stronników, nie chcemy ładować tego wszystkiego w jedną kartę. Ogólnie nie ładujemy wszystkich buffów i wszystkiego w jednego stronnika po to, żeby go przeciwnik polimorfem ściągnął, czy jakimś tam assassinatem, Siphon Soul, czy czymkolwiek innym, więc nie chcemy zabijać dwóch jakichś sensownych stronników po to, żeby mieć jednego dużego. E, chyba że ci stronnicy mają agonię albo triggerujemy jakieś umiejętności, no to wtedy może ma to faktycznie sens, a tak to to raczej sensu nie ma. E, w związku z czym karta, mimo że ma cztery życia, będzie wykorzystywana raczej tak samo, jak była wykorzystywana wcześniej. Wiele się tutaj nie zmienia. No i tam taram pam pam param pam, Lord Jaraxxus. What the fuck? Mamy Lorda Jaraxxusa, który jest Hero Card. Co to zmienia? Przede wszystkim nie, e, nie zmieniamy sobie życia na piętnaście, więc jeżeli mamy życia dwadzieścia pięć, to nie tracimy dziesięciu punktów życia. Po drugie, dostajemy armor, w związku z czym zawsze mamy te pięć życia więcej. Tutaj oczywiście można powiedzieć, hej, a jak masz jeden życia, to nie leczysz się do piętnastu. Jasne, owszem, masz rację, to jest faktycznie minus, ale plusem jest to, że nie zrzucamy sobie życia, plusem jest to, że dostajemy armor, dalej dostaniemy, dostajemy broń i dalej przyzywamy Infernale na Hero Power. Moim zdaniem Jaraxxus jest w tym momencie jak najbardziej grywalny i jakieś deki na Jaraxxusie, czy jakieś deki z Jaraxxusem raczej powstaną i będzie to po prostu win condition jakiś kontrol e, Warlocków. Nie wydaje mi się, żeby to zostało bez echa, bo zmienienie go w Hero Card jest naprawdę na plus, jest naprawdę git. E, dobra, lećmy dalej. Warsong Commander daje wszystkim innym kreaturom, które przyzwiemy Rusha. Szczerze, wojownik ma tyle rushy, że granie tej karty miałoby raczej, byłoby raczej bez sensu. Nie wiem, po co można ją wykorzystać. Do jakichś combo decków być może, ale tak ogólnie to raczej nie wydaje mi się, żeby ta karta była grywalna. Kiedyś jak dawała szarżę, to była do O T K wykorzystywana, w tym momencie, i znaczy po wszystkich nerfach w ogóle była niewykorzystywana i w tym momencie nie wydaje mi się, żeby coś się miało w tej karcie zmienić. Dalej jest raczej niegrywalna. Tutaj wielka zmiana. Bluegill Warrior ma trzy ataki zamiast dwóch, ale nie ma szarży, ma rusha. W związku z czym wszystkie szarże zostały z gry wyrzucone poza Al'Akirem, poza Korwasem i poza jeszcze jedną kartą King Crushem. I to są chyba trzy szarże w tej chwili. Bluegill w takiej formie jest fajną rzeczą do Murloków. Mi się, mi się całkiem podoba. Wydaje mi się, że w Murlokach może fajnie sobie grać. A raczej w innych dekach nie wydaje mi się, żeby ktoś grał Murloka trzy jeden, który ma rusha. Nie, nie, nie jest to sensowne jak dla mnie, ale w Murlokach jak najbardziej spoko. Eee, to jest dziwne, Gurubashi Berserker dostaje buffa na osiem życia. Faktycznie jednostka, która kosztuje pięć i ma osiem życia, jest ciężka do zabicia, poza oczywiście hard removalem.
Ale czy to coś zmienia? W moim zdaniem nie. Moim zdaniem dalej ta karta jest totalnym trashem niegrywalnym, ale może się mylę, zobaczymy. Raid Leader dostał plus jeden do życia. Tutaj ponownie. Znaczy, to może teraz być wykorzystywane w token deckach, nie? Jakiś e, token Paladin na Silverhandach, jakiś e, Zoolock, jakieś inne, nie wiem, token druidy, coś tędy. Może być to wykorzystywane dlatego, że daje plus jeden do ataku i jest dwa trzy, więc jak zatrzymany, to nie jest to takie złe. E, może coś z tego będzie. Natomiast, no, nie powiem, żeby to była jakaś wielka, wielka zmiana, która jest rewolucją, jeżeli chodzi o e, tego Raid Leadera. E, kolejną kartą jest e, Stonetusk Boar, który wygląda dokładnie jak Bluegill, dostał plus jeden do ataku i Rusha zamiast szarży. Bestia dwa jeden, Rush, to już może być bardziej grane w jakichś różnego rodzaju hunterach, druidach albo jakichś tam innych ciekawych, mniej lub bardziej dekach. Bardziej wydaje mi się, że to będzie grane niż ten, ten Bluegill Warrior, więc zobaczymy, na pewno odchodzą szarże, odchodzą jakieś takie O T K dziwne rzeczy. Karta. No nie wiem, nie chcę powiedzieć, że będzie grywalna, nie chcę powiedzieć, że nie będzie grywalna. Bardziej się przekonuję w trochę będzie grywalna, niż że nie będzie w ogóle grana. Stormwind Champion dostał buffa plus jeden plus jeden, czyli teraz jest siedem siedem. Niewiele to zmienia, raczej grany nie będzie. Fetish Ghoul dostał buffa plus jeden do ataku, jest teraz za trzy, trzy na trzy i dostaje buffy do ataku. Za każdym razem jak ktoś umiera. To może być całkiem ciekawe, problem jest taki, że to nie ma szarży, więc możemy to nabufować i przeciwnik to zabija i jest elo. Ja zdaję sobie sprawę, że argument hej, przeciwnik to zabija i jest elo nie jest najbardziej przemawiający do wyobraźni, ale chodzi o to, że jeżeli grasz jednostkę, która ma jakiś efekt, którą możesz wykorzystać, ten efekt możesz wykorzystać albo po śmierci tej jednostki, albo na Battlecry'u, albo w momencie, kiedy coś robisz, rzucasz spele, używasz Hero Power, to masz opcję wykorzystania tego. Tutaj grasz tak naprawdę trzy na trzy, znaczy masz opcję wykorzystania tego i ta jednostka ginie od przeciwnika, no i coś tam zrobiła. Tutaj masz trzy na trzy, pompujesz to, przeciwnik to zabija, jest elo, nie? I tak naprawdę grasz trzy na trzy, niczym się to nie wyróżnia na tle innych kart. W związku z czym, no uważam jednak, że ten argument, że pompujesz to, to umiera, przeciwnik to zabija, jest trafny i tak, to, ta, taką mam opinię o tym gościu. Arcane Devourer był pięć pięć, teraz jest cztery osiem i za każdym razem, kiedy rzucamy spele, dostaje plus dwa, plus dwa. Tutaj ponownie historia, gramy, rzucamy te spele, przeciwnik to zabija. Elo. No nie wiem, po co miałbym, po, po co, w jakim deku miałbym to grać. Nie ma to szarży, nie, nie jestem w stanie nic z tym buffami zrobić, muszę turę przeczekać. Liczę na to, że przeciwnik nie ma remowalu i dopiero wtedy ta karta to zrobi, więc pff. Eee, ale Defender of Argus chyba wraca na statystyki trzy trzy. Wydaje mi się, że on był w Vanilli w becie trzy trzy. Nie jestem tego pewien, Ale, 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 ale tak mi się wydaje. Za cztery, trzy na trzy plus dwa buffy plus jeden plus jeden i prowokacja. I to już jest przeciwieństwo tych ziomeczków, nie? Tutaj w momencie, kiedy go zagrywamy, już dajemy te dwa buffy, więc możemy coś wytradować, możemy się bronić, możemy zadać więcej obrażeń, a to, że on zginie po tym, on już dał, e, e, zrobił co miał zrobić, dał te buffy, nie? I to jak zginie, to jest ściągnięcie po prostu remowalu. I w moim, w mojej opinii Argus może znowu być grany, bo w tym momencie jest pięć pięć za cztery many plus prowokację, więc wydaje się to być całkiem spoko. Barrens Stable Hand za siedem many pięć na pięć, był cztery na cztery. Zmiana raczej minimalna, przywołanie losowej bestii za siedem many jest totalnie bezużyteczne, bo przyzwiesz sobie dzika, no i ten dzik ci wiele nie zrobi, w związku z czym karta dalej niegrywalna. Big Game Hunter został wyśrodkowany, był kiedyś zatrzymany i był turbogrywalny, żeby zabijać Ragnarosy, Garosze i Alexstrazę, Alexstrazy, a później dostał nerfa na pięć many, trochę pograł, przestał. Teraz będzie kosztował cztery many i zabija ziomków, co, co mają siedem albo więcej ataku. Deal jest prosty, meta, która ma ziomków siedem albo więcej ataku, ziomek grany, meta bez tych ziomków, ziomek niegrany. Proste i logiczne. Mini Mage, e, on dostał e, buffonerfa, był cztery cztery, za cztery cztery jeden, jest za trzy trzy jeden stealth i spell damage. Oczywiście wcześniej też miał spell, e, stealth i spell damage. E, teraz, pff, nie wiem, do Stealth Rogue'a na przykład mi się wydaje, że mógł być całkiem ciekawą opcją. Ma tego stealtha, ma spell damage, więc kombi się z backstabami, eviscerate'ami i tym podobnymi sprawami. E, ale tak ogólnie, no karta nie jest jakaś turbogrywalna, ona nigdy grana nie była, teraz może trochę więcej pogra w jakichś tam, nie wiem, szamanach na przykład, jak, które mogą mieć dużo czarów, albo u maga, albo właśnie rogala. E, zobaczymy, ten nerf, buff nerf, taki, no bardziej buff, raczej nie jest taki specjalnie interesujący. Nie wydaje mi się, żeby to było super grywalne w tym momencie. Baron Geddon był siedem pięć, teraz jest siedem siedem. Za siedem, siedem na siedem elemental, który wali dwa z końcem tury we wszystkie inne charaktery. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wydaje mi się, żeby ta karta była grywalna. Ona była grywalna ze względu na to, że jest kreaturą z obszarówką. To, że teraz ma siedem życia, niewiele zmienia, więc jak dla mnie jest to karta do, wykorzysta- do wykorzysta- wykorzystania w niektórych sytuacjach w mecie, kiedy gramy, mm, gra dużo token decków, które mają małych stronników, ale tak ogólnie to raczej trash do nie, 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 nie grania. Ten buff na siedem życia nie wydaje mi się, żeby jakoś super pozytywnie miał na tą kartę wpłynąć. Podobnie w przypadku Cairna. Cairn był za sześć, cztery na pięć, przyzywał cztery na pięć, teraz jest za pięć, pięć na, za sześć, pięć na pięć i przyzywa pięć na pięć. Czy to jakoś mocno zmienia jego grywalność? Nie. Czy, ten ka- czy ta karta jest grywalna? Tak. Może grać w kontrolach, w midrange'ach, w dekach na agonii, w dekach, e, które mają coś wspólnego z przywoływaniem stronników, trochę wymyślam, ale ogólnie w kilku dekach może pograć, więc wydaje mi się, że jak najbardziej jest to grywalna karta. E, z tym, że nie uważam, że przez tego buffa, tylko po prostu jest grywalna i po prostu może pograć. Ten buff jedynie troszkę zwiększa jej szansę na to, że będzie grana. I to jest tyle, jeżeli o niego chodzi. No i na sam koniec mamy High Inquisitor Whiteman, e, która Eee, tak, koszt się zmniejszył na sześć many, statystyki z sześć osiem na pięć siedem i dalej przywołuje wszystkich przyjaznych stronników, którzy umarli w danej turze. Karta mega sytuacyjna, musimy mieć ją na ręce, musimy móc ją zagrać, nie, nie, nie chcieć zagrać jakichś innych kart, zabić stronników, którzy, znaczy mieć stronników, zabić tych stronników, najlepiej o innych stronników, wtedy ją zagrywamy i wtedy ona coś robi. E, dokładnie to samo robiła, tylko była droższa, teraz jest tańsza, nie wydaje mi się, żeby to cokolwiek zmieniało, nie wydaje mi się, żeby karta była grana. I to jest tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o buffy. E, te buffy są w niektórych przypadkach znaczące, w innych przypadkach mniej znaczące. E, natomiast no widać, że Blizzard dostosowuje te karty do aktualnego stanu Hearthstone'a. I to jest mega ważne, bo dużo kart jest niegrywalnych, dlatego że wyszły kiedyś, a power level Hearthstone'a idzie fu, w kosmos, w związku z czym trzeba te karty było pobufować. I to jest bardzo, bardzo dobre. Ogólnie ten core set póki co zapowiada się dosyć interesująco, dosyć ciekawie i myślę, że jest to strzał w dziesiąteczkę, tym bardziej, że wszyscy dostaną te dwieście trzydzieści pięć kart za totalnie darmo. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o buffy. Jeszcze będzie na pewno odcinek, w którym sobie pogadamy o całym core secie, więc zapraszam na oglądanie kolejnych odcinków. A póki co, yo!